Yo, welcome to Generation X, where kids walk with two sets strapped to their chest. Let me introduce you to the pimp game. When I switch lanes, call it by their names. Cause too many cats talking ish, but they don't have the guts to walk the ish. I'm like a typical gangster, you're a typical gangster.
Chłopciusz. O nie, żeby się wygrało. Dzień doberek. Halo.
Kurde.
Co ty
Mam jeszcze małą sprawę do załatwienia. Dajcie mi dziesięć minut i spotkamy się na dole.
Okej.
No co, jestem studentem, dodatkowo też pracuję czasem na budowie.
To jest nienormalny człowiek, no.
Imprezy, wszystko, życie, dziewczyny.
Inteligencja.
<laughs> Nie powiem, że nie.
No cóż.
Do projektu przyszedłem,
Ponieważ chcę się dobrze bawić.
Kilku wariatów.
Pokażę wam życie studenckie.
wiadomo, zostało na półtora roku.
Damy czadu z tym wszystkim.
Recepta na zwycięstwo.
Coś wymyślimy, myślę, że tak z pierdnięciem, nie? <laughs> Wszyscy się po prostu dogadujemy dobrze i trzymamy sztamę, nie?
Ej, chłopaki, nie widzieliście? Kurwa, moja czapka!
Ale Romek, czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Katowice to jest najlepsze miasto.
Kolorowe tak naprawdę, tylko trzeba się rozejrzeć za tymi kolorkami.
Dużo pieniędzy w to inwestują.
Może zbyt mało przyrody, zieleni.
Najlepsze dziewczyny.
Bardzo przyjaźnie nastawieni ludzie.
Kopalnie, <laughs> no to jak wiemy.
Jo, Godosz.
Dużo klubów sportowych.
Z całego okręgu śląskiego.
Żadnych tutaj konfliktów, jak wychodzimy gdzieś sobie na imprezki na miasto.
Większej reklamy nie trzeba.
Katowice to teraz nasze miasto. Jesteśmy z A W F-u i mówimy jasno, że wygramy ten projekt, bo to jest nasz cel. A kto w to nie wierzy, to cwe.
Akademia Wychowania Fizycznego.
Wypuszcza najlepszych, najlepszych sportowców, najlepszych fachowców.
Możemy się tu realizować, bardzo fajna perspektywa.
Jeden z najlepszych akademików.
Ludzie, tak jak jest lato, wakacje, nie siedzą w akademikach, wychodzą na plażówkę, na tenisa.
Na tle innych uczelni to jesteśmy czołóweczką.
Na pewno kolorowa bardzo, na pewno bardzo atrakcyjna.
Wiadomo, wieczorkiem sobie możemy grilla rozpalić, jakieś piwko wypić.
I dlatego tu jestem, a nie gdzieś indziej.
Akademia jest bardzo szanowana nasza, swoją rangę ma.
Duży prestiż.
Drodzy widzowie, przede wszystkim yy, płeć żeńska.
To od was zależy, nie tylko od nas.
Bądźcie z nami,
My pomożemy Katowicom, Katowice pomogą nam.
Klikajcie na nas.
Wszystko tutaj pokażemy.
dziewczyny,
Przykładni mężowie przyszli, może wasi.
Wiadomo, jakaś rozrywka.
studenci A W F-u.
Zbierzmy się w taką jedną wielką całość i pokażmy, że Katowice są naprawdę fajnym, zjednoczonym miastem.
Bądźcie z nami. Działa za niedługo wytaczamy.
Więc słuchajcie chłopaki z innych akademików.
To jest nasz znak zwycięstwa.
Ten mały palec potrafi najwięcej.
Na pewno będzie walka naprawdę konkretna.
Bójcie się, no.
A rywalizację mamy we krwi, więc...
Możecie się jeszcze wycofać, panowie i panie.
Skopiłem wam tyłki.
Bójcie się i módlcie.
No myślę, że władze uczelni nas zrozumieją, jeśli coś tam.